To są drzwi płytowe i to są drzwi płytowe, czyli jedna duża wielka płyta z jednej, z drugiej strony, w środku wkład stabilizujący typu plaster miodu albo płyta wiórowa, w zależności co tam producent w standardzie daje. Tu mamy firmę Erkado, kolejna sztuka Erkado i jeszcze Wam pokażę na przykład Vivento. W każdych tych drzwiach, zaznaczam w każdych, nieważne od producenta, w każdych drzwiach, które są okleinowane, drzwi płytowe, każdy z nich będzie jeden mankament. Nieważne, czy kupisz drzwi za 1000 zł, czy za 5000 zł, jeden mankament, który może zadecydować, czy kupisz takie drzwi, czy nie. Na każdym takim skrzydle występuje łączenie oklein, bo skrzydło jest okleinowane z jednej strony, z drugiej strony, a od czoła idzie takie obrzeże. I zobacz, tutaj widać to łączenie oklein. Dla jednych klientów jest to wręcz niedopuszczalne, żeby takie łączenie oklein było. Zwłaszcza na kolorze białym będzie widoczne. Tutaj mamy jedno skrzydło, tutaj drugie. Jak nie będziemy łapać drzwi za klamkę, to tutaj z pewnością to łączenie oklein zaraz co bardziej się wyostrzy. Jak nie możesz tego znieść, nie kupuj takich drzwi. Nie ma tak, że niektórzy mają tak, że będzie to utrudniać im życie, więc nie wybierajcie takich drzwi. Lepszym rozwiązaniem dla Was będą drzwi albo ramowe, które mają po prostu oklejone te ramiaki pionowe, albo jak już chcesz te płytówki, to kup sobie porządne drzwi malowane. I wtedy rantu tutaj nie będziesz miał.